Witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w tym nowym kursie, w którym postaram się rozjaśnić Wam, o co tak naprawdę chodzi w równowadze kwasowo-zasadowej, bo tutaj podobnie jak w EKG, jeżeli nigdy tak naprawdę nie zrozumiemy tego od podstaw dokładnie, to za każdym razem będziemy zapominać, o co tam chodziło. Więc nie przedłużając, zaczynajmy nasz nowy kurs. Pierwsze, co tak naprawdę musimy sobie wyjaśnić, to jest to, co to jest pH. I według tego wzoru, który widzicie tutaj na obrazku, pH to jest ujemny logarytm dziesiętny ze stężenia jonów H+. Czyli tak naprawdę pH wyraża to w takiej dosyć prostej skali, ile tak naprawdę mamy H+ w danym roztworze. I patrząc na tą poniżej skalę, widzicie, że na pewno pamiętacie ze szkoły, że pH 7 to jest pH obojętne. Wszystko, co jest poniżej, ma pH kwaśne, a co jest powyżej 7, ma pH zasadowe. Podobnie jest z pH naszej krwi, bo żeby wszystkie nasze enzymy, ta maszyneria komórkowa funkcjonowała prawidłowo, to pH musi mieścić się między 7,35 a 7,45. Jeżeli pH spada poniżej 7,35, mamy do czynienia z zaburzeniem, które nazywamy kwasicą. Natomiast jeśli pH wzrasta powyżej 7,45, mamy do czynienia z zaburzeniem metabolicznym, które nazywamy zasadowicą. Ok, skoro już wiemy, że pH to jest ujemny logarytm ze stężenia H+, to skąd te H+ tak naprawdę biorą się u nas w organizmie? No, przede wszystkim komórki w procesie oddychania komórkowego jako produkt uboczny produkują bardzo duże ilości dwutlenku węgla. Ten razem z wodą we krwi bardzo prosto może stworzyć kwas węglowy, który tak naprawdę jest kwasem bardzo niestałym i bardzo łatwo rozpada się do H+ właśnie i do anionu wodorowęglanowego. W dalszej części filmu będę nazywać to po prostu wodorowęglanem. Ale to nie jedyne źródło H+ tak naprawdę, bo oprócz tego mamy jeszcze inne jakieś takie procesy metaboliczne, w wyniku których produkowane są dodatkowo jakieś nielotne kwasy, takie jak kwas mlekowy, czy wolne kwasy tłuszczowe, ketokwasy, czy kwasy nieorganiczne, które są dodatkowym źródłem H+. Ok, wiemy, że H+ są na potęgę produkowane w organizmie, ale żeby pH krwi było stabilne, jakoś to musi być neutralizowane czy usuwane, ten nadmiar tych H+. Więc pierwszy układ, o którym powiemy, będzie to układ buforowy. Bufory są to takie układy chemiczne, które mają zdolność przyjmowania, ale również oddawania H+.
przez co mogą zapobiegać gwałtownym zmianom pH. Poza tym w tych całych RKZ-ach kluczową rolę odgrywają płuca, które są najważniejszym miejscem, gdzie pozbywamy się dwutlenku węgla. No i oczywiście trzecie to nerki, które biorą udział w usuwaniu H+ z moczem, ale również w wytwarzaniu i resorbowaniu wodorowęglanów, które są bardzo istotne. I właśnie teraz powiem Wam, dlaczego są bardzo istotne. Już mówiłem Wam, że istotą działania buforów jest łagodzenie zmian pH poprzez to, że mogą one przyłączać i oddawać H+. Więc większość z nich to tak naprawdę chemicznie słabe kwasy, które mogą rozpadać się właśnie dając H+ i anion, który ten anion może H+ przyjąć i ponownie stać się słabym kwasem. Dlatego ten anion określamy również jako zasadę, bo może przyjąć H+. A to, jaka jest równowaga pomiędzy przemianą w słaby kwas i na odwrót, określa nam taka chemiczna dana nazywana stałą dysocjacji, oznaczana w chemii literką K. Coś przypomina Wam troszkę ten wzór? No właśnie, mi przypomina ten wzór, który widzieliśmy przed chwilą. I tak naprawdę bufor węglanowy, właśnie złożony z przemian kwasu węglowego, jest najważniejszym buforem krwi. I był taki pan, który nazywał się Henderson i był pan, który nazywał się Hasselbach i oni wymyślili taki wzór, że skoro bufor jest składową słabego kwasu, który w jakimś stopniu przechodzi w anion i H+, mając stężenie anionu i mając stężenie tego słabego kwasu, jesteśmy w stanie obliczyć, jakie jest stężenie H+, a ostatecznie również jakie jest stężenie pH. Jeżeli do tego wzoru, nazywanego wzorem Hendersona-Hasselbacha, podstawimy nasze tutaj składowe, czyli anion, czyli HCO3- i kwas, czyli H2CO3, uzyskamy taki oto wzór, który pozwoli nam obliczyć pH. Ok, jest jeden problem z kwasem węglowym. Jest to kwas tak niestały, że jak się pojawia, to praktycznie od razu rozpada się do CO2 i H2O. A bardzo pomaga w tym enzym anhydraza węglanowa, prowadząc do tego, że po prostu większość tego H2CO3 od razu przekształca się w dwutlenek węgla. Dlatego możemy w tym wzorze zastąpić H2CO3 przez ciśnienie parcjalne dwutlenku węgla i tą alfę, którą tutaj macie na dole, to jest po prostu rozpuszczalność dwutlenku węgla w osoczu.
Ciśnienie parcjalne dwutlenku węgla określa nam po prostu, ile tych cząsteczek dwutlenku węgla w danej objętości, w danym środowisku jest. Ok, czyli poznaliście już nieco teorii na temat buforu wodorowęglanowego, ale teraz co z tego wynika, jak to działa w akcji? Zobaczcie, tutaj usunąłem tą alfę, bo ona jest tak naprawdę niepotrzebna, więc to jest taki maksymalnie skrócony ten wzór Hendersona-Hasselbacha dla buforu wodorowęglanowego i załóżmy, że dodajemy sobie tutaj nieco kwasu do tego buforu. Więc tak, kwas jako donor H+, no to te H+ złapie anion, tak, HCO3 i łapiąc go od razu będzie przekształcał się w kwas węglowy. Czyli ilość tego anionu będzie spadać, wodorowęglany będą spadać, bo będą wyłapywać kwas i przechodzić w inną substancję. Ten kwas węglowy automatycznie również będzie od razu rozpadał się i będzie powstawał dwutlenek węgla, więc ilość dwutlenku węgla będzie rosnąć. Popatrzcie, no jakby skoro licznik maleje, a mianownik ciągle rośnie, no to spadek pH będzie naprawdę dramatyczny. Ale hola hola, na szczęście bufor wodorowęglanowy jest na tyle niezwykłym buforem, że jest to bufor, który funkcjonuje w układzie otwartym, a zapewniają tą otwartość nasze płuca, dzięki którym po prostu oddychając możemy nadmiar dwutlenku węgla wydalić, przez co ten wzrost nie będzie tak znaczący i spadek pH nie będzie tak istotny. Ale dodatkowo tutaj nasz układ oddechowy, reagując na niskie pH, może doprowadzić do hiperwentylacji i wtedy hiperwentylując tak naprawdę, oddychając szybko, możemy wydalić jeszcze więcej dwutlenku węgla, nawet prowadząc do tego, że ta ilość dwutlenku węgla spadnie. Skoro spadnie nam licznik, ale mianownik też nam trochę spadnie, to tak naprawdę ten spadek pH nie będzie aż tak istotny i zredukujemy go właśnie. Ten mechanizm, który tu pokazałem, nazywamy kompensacją, ale będę o nim mówił jeszcze więcej później przy okazji określonych zaburzeń gospodarki tutaj tej metabolicznej. Bufor węglanowy jest najważniejszy, ale nie jedyny, bo oprócz tego we krwi są bufor hemoglobinianowy, który może właśnie łapać, oddawać H+, oraz bufor białczanowy, czyli przeróżne białka, które mogą też te H+ tymczasowo wiązać. No i oczywiście mamy jeszcze ostatni bufor fosforanowy. Razem z buforem węglanowym, wodorowęglanowym, to właśnie te trzy bufory są najważniejsze dla utrzymania stałego pH krwi. Tylko że problem z nimi jest taki, że one działają w układzie zamkniętym. Ich stężenia nie dostosowują się aktywnie do zmian w RKZ-ach, tak? Ok, czyli podsumowując, żeby ostatecznie obliczyć pH krwi, oprócz anionu węglanowego musimy uwzględnić również inne aniony, które właśnie działają w tym układzie buforowym. Czyli wpisujemy je w licznik tego naszego równania i otrzymujemy coś takiego. No tylko trochę tych anionów, tych wszystkich buforów jest sporo. Więc żeby uprościć wzór, zastępujemy to znaczkiem ZB, czyli zasady buforowe. Po angielsku też często znajdziecie w literaturze skrót BB, czyli Buffer Base. I te właśnie zasady buforowe to jest wszystkie aniony właśnie HCO3, hemoglobinianowe, białczanowe, fosforanowe, tak? I ważne jest, żeby zauważyć, że ta ilość zasad buforowych tak naprawdę wcale nie zmienia się pod wpływem zmian dwutlenku węgla. No bo zauważcie, tutaj na potrzebę wyjaśnienia rozbiję to ponownie nie na kawałki, tylko osobno na wodorowęglany i osobno na pozostałe właśnie te bufory. Czyli tak, na przykład rośnie nam PCO2, tak? Jego jest dużo, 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 więc w efekcie również powstaje kwas węglowy, powstają dodatkowe ilości wodorowęglanów. Wodorowęglany również rosną, ale w tym samym czasie wodorowęglany rosnąc, pojawiając się, same wypuszczają H+, tak? Bo H2CO3 rozbijając się i tworząc węglan, wytwarza również H+. Ale te H+ są wyłapywane przez pozostałe bufory, dlatego ilość pozostałych buforów spada. Czyli jakby ilość tego, o ile wzrośnie HCO3, jest normalizowana przez to, o ile spadnie pozostałych buforów. Czyli tak naprawdę ilość zasad buforowych pozostaje niezależna od raptownych zmian w stężeniu dwutlenku węgla. Czyli dowiedzieliśmy się, że ilość tak naprawdę zasad buforowych jest niezależna od takich szybkich zmian dwutlenku węgla. Dlatego głównie one tak naprawdę informują nas o tym, co się dzieje w tej komponencie metabolicznej. I żeby to zrozumieć jeszcze lepiej, jest wprowadzony taki wskaźnik, ojej, kolejny już wskaźnik, który ma angielski skrót BE, czyli Base Excess, nadmiar zasad. Czasami po polsku, dlatego że skrót od tego to jest NZ, niepoprawnie mówi się, że jest to nadmiar albo niedobór zasad, bo ogólnie oznacza to po prostu nadmiar zasad. I co to jest ten wskaźnik? Ten wskaźnik to tak naprawdę jest różnica między tym, ile zasad tych buforowych mamy w tym momencie we krwi, a ile tak naprawdę być powinno.
I norma tutaj właśnie dlatego, że to jest odejmowanie tego od naszej ilości, a my możemy mieć tych zasad za mało albo za dużo. Więc dlatego też ten wynik i wynik tego nadmiaru bądź niedoboru zasad może mieć wartość dodatnią lub ujemną. I granice normy dlatego to jest od minus 2,5 do plus 2,5. Tylko wyobraźmy sobie na przykład, że zasad buforowych we krwi mamy 57 miliekwiwalentów, a normą jest około 47 miliekwiwalentów. Więc wtedy odejmując od 57 47 uzyskamy wynik 10, czy tam plus 10, bo jakby to jest liczba dodatnia. Czyli plus 10 to jest nasz nadmiar zasad. I ten nadmiar zasad wykracza poza granice normy, czyli wtedy mamy do czynienia tak naprawdę z takim zjawiskiem, które nazywamy zasadowicą metaboliczną. Jeżeli na przykład zasad buforowych we krwi mamy 37, a norma to jest 47, no to musimy od 37 odjąć 47, uzyskując wynik minus 10. Minus 10 to jest na pewno więcej, bardziej ujemnie niż minus 2,5, czyli wykraczamy poza granicę normy i w pierwotnych tutaj zaburzeniach, jeżeli mamy taki duży niedobór zasad, najprawdopodobniej mamy do czynienia z kwasicą metaboliczną. I teraz wróćmy do naszego uproszczonego wzoru Hendersona-Hasselbacha, który był to wzór na pH krwi, i zamienimy w nim zasady buforowe na po prostu nadmiar zasad. I ostateczny taki skrócony wzór, który pozwala nam mniej więcej zrozumieć zależności pomiędzy zmianami w komponencie oddechowej, a w komponencie metabolicznej właśnie RKZ-ów, to jest ten właśnie wzór. Bufory, o których mówiłem, były to bufory zewnątrzkomórkowe, ale istnieją również bufory wewnątrz komórek. Przede wszystkim są to bufory białczanowe i fosforanowe. I powiem teraz o zjawisku, które nazywa się buforowaniem komórkowym. Ponieważ taka komórka, przez to, że ona może wiązać w tych swoich buforach jony wodorowe, ale może też również je oddawać. I właśnie pomagają niejako komórki, tkanki bronić się przed kwasicą albo przed zasadowicą poprzez buforowanie komórkowe. Wyobraźmy sobie, że w przypadku kwasicy mamy bardzo duże stężenie H+ w przestrzeni poza komórką, na przykład we krwi. I wtedy te H+ Będą przez komórkę wciągane do środka i tam wiązane ze swoimi buforami, ale w tym procesie komórka musi, biorąc H+, wyrzucić z siebie jakiś również kation jednododatni. Największe stężenie kationów jednododatnich, jakie jest w komórce, to są oczywiście potas. Więc wtedy jon potasu musi zostać z komórki wyrzucony. Podobnie w zasadowicy, kiedy mamy bardzo mało H+, w tych różnych procesach metabolicznych, o których mówiłem też na początku, może właśnie komórka wytwarzać różne kwasy i właśnie ten H+ z siebie wyrzucić do krwi, żeby podnieść jej pH. I podobnie jak tutaj, również ta wymiana dzieje się z potasem, tylko tym razem komórka ten potas do siebie wpuszcza. I co z tego wynika? Wskazuje to na to, że zaburzenia metaboliczne mogą również wpływać na zaburzenia elektrolitowe, zwłaszcza tutaj na poziom potasu we krwi. Więc w przypadku kwasicy może dojść do tak naprawdę hiperkalemii, a w przypadku zasadowicy, zakładając, że może dojść do hipokaliemii. Tak samo na przykład w kwasicy, mając nie hiperkaliemię, ale normokaliemię, czyli ok, potas jest, powinniśmy się martwić, ponieważ wszystkie zapasy potasu, które są w komórkach, są mocno uszczerbione i może bardzo szybko po wyrównaniu kwasicy dojść do hipokalemii. Dlatego warto o buforowaniu komórkowym bardzo pamiętać, że to się dzieje. To się dzieje. Powiedzieliśmy już sobie nieco o buforach, ale przejdźmy teraz do jednego właśnie z najważniejszych narządów regulujących równowagę kwasowo-zasadową. I tym narządem oczywiście są płuca. Najważniejszy ośrodek regulujący oddychanie znajduje się w rdzeniu przedłużonym i jest on wrażliwy na stężenie H+. Więc na pewno kumacie, że jeżeli są jakieś problemy i na przykład kwasica albo duże stężenie dwutlenku węgla, to właśnie będą w obszarze właśnie tego pola wrażliwego na to wytwarzać się H+ z dwutlenku węgla, które będą pobudzać ośrodek oddechowy. Dodatkowo są receptory obwodowe, które są zlokalizowane w łuku aorty oraz w kłębkach szyjnych, takich strukturach, które zlokalizowane są na rozdwojeniu tętnic szyjnych wewnętrznych. I właśnie te obwodowe receptory są głównie wrażliwe na hipoksję, ale też trochę na hipokapnię, na H+, ale przede wszystkim na hipoksję, w odróżnieniu od ośrodka, który jest wrażliwy właśnie na H+ które wytwarzane są z dużego ciśnienia parcjalnego dwutlenku węgla. No i oczywiście ostatnie to są mechanoreceptory, które znajdują się w przeponie i w opłucnej, które wrażliwe są na wysiłek oddechowy. Więc na przykład, jeżeli ciśnienie parcjalne tlenu we krwi wzrasta, to wymienione wyżej przeze mnie receptory będą pobudzać ośrodek oddechowy, co doprowadzi do hiperwentylacji, w wyniku czego nadmiar dwutlenku węgla zostanie wydalony. W przypadku, jeżeli mamy niskie stężenia dwutlenku węgla, to ośrodek oddechowy zostanie zahamowany, zatrzymany, przez co doprowadzimy do hipowentylacji, tak? Osłabienie częstości, głębokości oddechów i w ten sposób mniej więcej odbywa się regulacja oddechowa. Więcej o działaniach tak naprawdę kompensacyjnych w określonych zaburzeniach opowiemy przy konkretnych kwasicach czy zasadowicach. Kolejny kluczowy narząd to nerka. I właśnie jesteśmy w tym momencie w nerce, jesteśmy w kanaliku bliższym nefronu. Widzicie światło kanalika, komórki, które tworzą ten kanalik, no i oczywiście potem krew, z której z tych kanalików może do krwi coś być resorbowane i tak dalej. Więc tak, nasz najważniejszy bufor, wodorowęglany, trafiają do moczu, bo w dużych ilościach po prostu one znajdując się w osoczu, w moczu pierwotnym tam trafiają. I w kanaliku bliższym dokonuje się najważniejsza właśnie funkcja w RKZ-ach tutaj kanalika bliższego, czyli resorpcja wodorowęglanów. Widzicie, bo jak to się dzieje? Bo w ścianie kanalika występuje taki transporter sodowo-H+, który do komórki wrzuca sod, który później tam, no tutaj macie pokazane, co się dalej dzieje z tym sodem, a do światełka kanalika, do moczu wyrzucane są H+ z komórek. Widzicie H+, HCO3-, czyli musi zadziałać się magia i z pomocą anhydrazy węglanowej od razu powstaje kwas węglowy rozkładany do wody i dwutlenku węgla, które to potrafią biernie dyfundować do wnętrza komórki kanalika. Tutaj ponownie anhydraza węglanowa spełnia swoją rolę, doprowadzając do przemiany w kwas węglowy i rozpadu na H+ i na wodorowęglan. Wtedy te H+ są wykorzystywane przez tą pompę sodowo-wodorową, która wyrzuca te H+ z komórek i one ponownie mogą wziąć udział w tym cyklu, który pozwala wprowadzić wodorowęglany do komórek kanalika. I właśnie te wodorowęglany z komórek kanalika potrafią biernie dyfundować do krwi, czyli w ten sposób właśnie doszło do resorpcji.
Wydaje się to troszkę zawiłe, ale najważniejsza rzecz, którą musicie zapamiętać, to, że w kanaliku proksymalnym dochodzi po prostu do resorpcji HCO3-. Dalej przechodzimy do kanalika dalszego. Tutaj schemat jest bardzo podobny, krew, światło kanalika, no i ten kanalik. Właśnie w tym kanaliku dalszym głównie dochodzą inne procesy, mianowicie aktywne wytwarzanie nowych wodorowęglanów oraz jeszcze usuwanie H+. Spójrzcie na światło kanalika i pomyślcie, że tam w tym moczu mamy fosforany i mamy amoniak. Zaraz dowiecie się dlaczego. Są bardzo istotne to, że one tam są, ale to za chwilę. Więc tak. W komórkach kanalika mamy dwutlenek węgla, wodę, też które zdyfundowały biernie do wnętrza, które też zostały wytworzone. I ten dwutlenek węgla i woda z pomocą anhydrazy węglanowej ponownie przekształcają się w H+ i wodorowęglany. Wytworzone zostały wodorowęglany, które lecą do krwi. Fajnie. Ale co teraz z tymi H+, bo powiedziałem, że są tutaj wydalane. No właśnie, na ścianie kanalika dalszego od strony światła kanalika, czyli tam, gdzie znajduje się przesącz mocz, który nam się tutaj wytwarza, są takie pompy, które wykorzystując energię z ATP w sposób aktywny wyrzucają H+. Jedna z tych pomp to pompa, która wyrzucając H+ wtłacza do komórki potas, wpływa tutaj na resorpcję potasu ze światła kanalika. Również istnieją pompy, które po prostu używając ATP H+ wyrzucają. Wyrzucone H+ do moczu właśnie mogą łączyć się odpowiednio z amoniakiem, tworząc jony amonowe, oraz właśnie z tymi fosforanami, tworząc właśnie tą inną formę fosforanów z przyłączonym wodorem. Tą formę fosforanu nazywamy też czasami kwaśnością miareczkową. Czyli po prostu wyrzucone z komórek kanalika bliższego H+ łączą się właśnie z tymi tutaj anionami, z amoniakiem i w takiej formie są dalej wydalane z moczem. Ok.
To jest ostatni naprawdę slajd na dzisiaj. Myślę, że już dowiedzieliście się bardzo wiele i to jest przykładowy wynik gazometrii. I chcę Wam pokazać, że już po dzisiejszym odcinku jesteście w stanie zrozumieć, co Wy tak naprawdę tutaj widzicie. Czyli pH, wiemy, czym jest pH. PCO2 to jest ciśnienie parcjalne dwutlenku węgla, którego norma jest od 35 do 45. Łatwo to zapamiętać, bo to jest tak samo jak z pH, tylko po prostu ta siódemka i przecinek nam znikają. Dalej mamy ciśnienie parcjalne tlenu, zawsze w gazometrii oznaczane. Więcej o tym będę mówił przy kwestiach pulmonologicznych, niewydolnościach oddechowych, ale no to też jest ważny element oceny tego, czy mamy do czynienia z jakimiś zaburzeniami związanymi z wentylacją, z tą składową oddechową. Dalej mamy HCO3, które ich norma to od 22 do 26 i wiemy, że to jest ta składowa tego układu, który z PCO2 jest tutaj zależny i zmienia się. Często to HCO3 zmienia się dosyć troszkę z opóźnieniem w stosunku do tego, ile mamy ciśnienia parcjalnego dwutlenku węgla. I ostatnia nasza tutaj składowa to jest nadmiar zasad. Nadmiar zasad tutaj w tym przykładowym jest 0,1, czyli mieści się on tak naprawdę w granicach normy, o których powiedziałem, minus 2,5 do 2,5. I ten właśnie nadmiar zasad, tą wartość wykorzystujemy do oceny tego, czy przyczyną zaburzeń w RKZ-ach jest składowa metaboliczna. Natomiast patrząc na ciśnienie parcjalne dwutlenku węgla, oceniamy, czy tak naprawdę istotą zaburzeń jest kwestia oddechowa. Słuchajcie, to jest ostatni slajd na dzisiaj. W kolejnym odcinku porozmawiamy sobie o kwasicach i zasadowicach oddechowych. Na ten moment mam nadzieję, że ten materiał, chociaż trudny, okaże się dla Was już zrozumiały. Jeżeli macie jeszcze jakieś niepewności, nie bójcie się pisać w komentarzach. Postaram się przeanalizować i odpowiadać w miarę na bieżąco na komentarze, jeżeli są jakieś znaczne niejasności. Pamiętajcie, że zawsze możecie też doczytać, ale myślę, że po tym filmiku doczytywanie z innych źródeł również okaże się dużo prostsze. Jeżeli uczycie się, wrzucajcie zdjęcia na Instagrama. Oficjalny hashtag tego kursu to jest hashtag kurs RKZ i jeżeli chcecie, to dzielcie się ze znajomymi, subskrybujcie i lajkujcie odcinek, żebym wiedział po prostu, czy taka forma nauki Wam odpowiadała. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w następnym odcinku, który najprawdopodobniej będzie we wtorek. Do zobaczenia. Cześć!